Dzień dobry, proszę Państwa. Mamy piątek, piętnastego września. Godzina, nie wiem, czy to widać, jeszcze raz. <laughs> Piąta dwanaście. I lecimy nad morze, proszę Państwa, weekendowy wyjazd. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie to trzeba jakąś kawkę wypić, coś takiego. Obudzić się. Mam nadzieję, że mnie słychać. Także no, jeszcze pokażę, bo już tutaj majstruję. W sumie tutaj jest kawusia. No i dzisiaj będziemy w Gdyni. Idę się trochę rozbudzić. Zjem sobie jakąś mafinkę se zjem. Wedla. No, wstaniemy. Mam nadzieję, że postawi trochę na nogi, bo jest, bo jest ciężko. Ostatni raz to jak wstawałem o tej godzinie, to, to do toalety chyba. Także jest ciekawe. Lecimy. Rozbudzamy się kaweczką. Proszę Państwa, mamy godzinę gdzieś koło szóstej, ruszamy. A kawka wypita, jest troszeczkę lepiej. Plan na teraz Warszawa Centralna, z Warszawy Centralnej do Gdyni Głównej ruszamy. Pewnie jakieś spanko w pociągu będzie, coś takiego planuję. Pobudka była jednak koło piątej, a spać poszedłem jakoś po godzinie dwunastej, więc no trochę zmęczenie jeszcze jest. No ale pewnie coś tam się odeśpi. Tam koło godziny dziesiątej powinniśmy być chyba na miejscu. Odjazd pociągu z Warszawy Centralnej mamy o godzinie tam szósta pięćdziesiąt sześć, z tego co pamiętam. Także dalsze vlogi już będę dla was nagrywał e, no w trakcie. E, może tam jak pociąg przyjedzie czy coś, zobaczymy, jak to uda się tam nagrać. No już słoneczko powoli wstaje, robi się dzień, pięknie się z nami wita i, i no i tyle. Dobra, to ja na razie chowam, lecę na tramwaj i lecimy do centrum, proszę Państwa.
Zatrzymują się w sektorze drugim.
Warszawa Centralna, proszę Państwa. Pociąg czeka już, za jakieś piętnaście minut jest w sumie odjazd, więc będziemy wsiadać i, i no, dalsze już relacje pewnie z samego pociągu będą. Będziemy szukać odpowiedniego e, wagonu i wsiadamy i ruszamy w drogę. Pokażę wam jeszcze widok e, tutaj z Warszawy Centralnej, jak to wygląda na peronie. To jest nasz pociąg. Tutaj jest nawet napisane, nie wiem czy widać, Gdynia Główna. Lecimy, proszę Państwa, dalsze relacje już ze środka.
Już w pociągu jedziemy. Koło dziesiątej powinniśmy być na miejscu. Jak na razie jakieś krajobrazy z polami i tak dalej. Jakieś lasy. Zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Udało się dotrzeć, proszę Państwa. Trochę głośno jest, ale mam nadzieję, że cokolwiek słychać. Lecimy coś zjeść. Głód niezły. Gdynia. Wi- witamy, witamy serdecznie. I w sumie planowo dojechaliśmy, bo tam chyba jedynie dwie czy trzy minuty opóźnienia, więc, więc jak na te standardy <laughs> P K P, to nie jest źle. Lecimy coś wszamać, let's go. Szybki posiłeczek, wieśmaczek, jalapenos, frytki, jemy. Dotarły, dotarliśmy, proszę Państwa. Teraz szybki widok, jak to wygląda. To jest niesamowite dla mnie zawsze. To jest takie same przeżycie. Coś po prostu, co zapiera dech w piersiach. Ja wam muszę to pokazać. Tutaj za mną już, kurczę, za tą szklaną szybą pięknie to wygląda. O, taki widoczek. Niesamowite. Proszę Państwa, dotarliśmy nad morze. Jesteśmy. Plaża jest. Zaraz wam pokażę. Obracam. I cyk. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Łamiemy teraz schematy. Gracze Fortnite nie wychodzą z domu, nie dotykają trawy. Gościu, ja nawet piasku se dotknę, patrz. A jednak wychodzimy trochę z domu jako gracze Fortnite'a, nie? Idziemy troszkę bliżej morza. Trzeba się tym delektować, bo to jest naprawdę dla człowieka, który mieszka w Warszawie, to jest ach, nie do opisania. Proszę Państwa, docieramy tutaj. Jedni z Was kojarzą, drudzy nie. Jest to oczywiście ten słynny Fortnite. Fortnite, proszę Państwa. <laughs> Idziemy, idziemy pozwiedzać troszkę.
Proszę Państwa, O R P Błyskawica, niszczyciel. Taki bardziej wojskowy styl tutaj. Ale przejdziemy sobie w tamtą stronę, tam Dar Pomorza, te stateczki. Także ruszamy. No i docieramy tutaj, proszę Państwa. Słynny Dar Pomorza, obiekt taki dość mocno tutaj turystyczny, jeśli chodzi o Gdynię. Ale warto zawsze sobie zahaczyć i zobaczyć. Łazimy sobie, zwiedzamy, proszę Państwa, ale tutaj to jest widok jak w jakiejś, kurczę, nad jakimś, nie wiem, oceanem, morzem, Kalifornia. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Odwracam, patrzcie na to. No kurde. Jak, te, jak ta woda odbija te światło, to jest... Dla takich chwil, proszę Państwa, się żyje. Dla takich chwil się żyje. Niesamowite. Proszę Państwa, chwila odpoczynku. Hotel już dostępny od godziny czternastej trzydzieści. Mamy teraz godzinkę, już Wam mówię. piętnasta na zegarku. Tutaj chwila odpoczynku, właśnie naładowanie e, telefonu. Ruszamy do jakiejś osady takiej e, rybackiej. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Jest parę miejsc, które już po prostu zostały odwiedzone. No, chcielibyśmy coś też nowego zwiedzić, nie? Więc zobaczymy, co w tej osadzie jest. Na pewno będę coś tam nagrywał. A tymczasem taki szybki e, look jeszcze na to, jak ten pokoik wygląda. Jest dosyć spoczko. Tutaj łóżeczko. Ważny cel, ważny cel, jeśli się tu, e, tu oczywiście podróżuje. Już tutaj pokazuję, co się dzieje. Tutaj są obrazy, proszę Państwa. Tutaj właśnie łóżeczko. Tu ja sobie leżę. Tu mamy telewizorek. Tutaj mamy obrazy. Tu jest, o, tutaj łazieneczka. Tutaj wyjście z pokoiku. Skromnie, proszę Państwa, aczkolwiek naprawdę według mnie w porządku. Jestem zadowolony i tyle. Tutaj mamy jeszcze takie okienko. Za chwilę ruszamy, tak jak mówię, także widzimy się prawdopodobnie w osadzie albo gdzieś tam w jakichś innych miejscach. Zobaczymy. Osada rybacka jest na dole. Dojechaliśmy, trochę to zajęło przez korki, ale, ale dotarliśmy, no. <laughs> Stoimy jak na razie na górze, zaraz będziemy schodzić na dół, ale no ten widok, co ja będę mówił, sami sobie zobaczcie. Coś pięknego, ten bezkres morza jest genialny. Tam na horyzoncie tak drobnie jeszcze widać tutaj Hel.
Ale dalej już bezkres morza, proszę Państwa. Niesamowite. Dotarliśmy, troszkę wieje. Tutaj za nami te łódeczki rybackie są. Tutaj widać, że takie, nie wiem jak to określić, czy zabytkowe, może nie zabytkowe, ale takie widać, że starsze na pewno. Eee, no, nie było tutaj mnie jeszcze, także fajnie to się prezentuje. Troszkę wieje, także mam nadzieję, że mnie słychać. Tutaj jeszcze jakieś takie zapory są w kolorze zielonym, jedna, druga. A proszę Państwa, ja wam obrócę teraz w tamtą stronę. O tam, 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 tutaj widać obiekt. To torpedownia jest, proszę Państwa, ta taka słynna. Nie wiem, czy kojarzycie, ale dosyć znana. No a sam klimacik naprawdę super. Swoją drogą przyszliśmy o stamtąd, gdzie ten, budyn- ten budyneczek się wy, wyłania tutaj zza tych drzew. No i tak to się prezentuje jeszcze zza kamery. Pięknie. Widać, że tu jakiś sprzęcior jest. Czy to jakieś wędeczki, czy coś tam. Super sprawa. Godzina koło dziewiętnastej, kebabik zjedzony, proszę Państwa. Teraz troszkę relaksu jeszcze nad morzem. Słońce zachodzi, jest dosyć piękny widok, muszę przyznać. E, zaraz Wam pokażę, jak to się prezentuje. Potem co? Do hotelu, odpocząć, poleżeć, może coś tam se pooglądać. Zobaczymy, jakie zdjęcia wyszły. No i nie wiem, czy dzisiaj będę coś jeszcze nagrywał. Wydaje mi się, że jest szansa, że widzimy się jutro. I w drugim dniu a jedziemy na Hel, zobaczymy, jak tam będzie, nie mogę się doczekać. I no, czekajcie na więcej, także do zobaczenia. Proszę Państwa, dzień dobry, witam bardzo serdecznie dnia drugiego. Mamy sobotę, godzina już Wam pokazuję, która godzina tutaj jest dzisiaj. ósma pięćdziesiąt siedem, my się już ogarniamy tutaj, tu jest to łóżeczko, tutaj jest telewizorek, ogarniamy zaraz śniadaneczko. Śniadanko jest o takie, <laughs> już woda się tutaj grzeje. Eee, kawuśka zaraz będzie trzy w jednym, tutaj batony na dzisiaj, chipsy, kabanosy, taki zestaw wleciał. Eee, no, także za niedługo e, po śniadanku lecimy na pociąg, poczekajcie, niedługo po śniadanku lecimy na pociąg i jedziemy już na Hel, proszę Państwa, także stamtąd prawdopodobnie będę relacjonował. Wysiedliśmy z pociągu na Helu, zmierzamy w stronę centrum miasta. Dużo ludzi, więc mam nadzieję, że cokolwiek słychać, ale zaraz wam pokażę w ogóle, jakie tu tłumy idą. Patrzcie na to.
Czas na posiłek. Półmetrowe zapieksy. No i jesteśmy, proszę Państwa. Pogoda jak na wrześniowe klimaty to jest całkiem okej. Jest ciepło naprawdę i nie wieje. Tak to się prezentuje tutaj, moi drodzy, tak za plecami. Tam jest chyba ten cypelek taki najbardziej wysunięty. Może tam później pójdziemy, na razie zwiedzamy sobie tutaj na takiej kładeczce. O, tak to się prezentuje. Niesamowite to jest, jakie tu są widoki połączone właśnie z tą pogodą. To jest coś po prostu pięknego, a ja jestem w ogóle pierwszy raz na Helu, więc dla mnie to tym bardziej jest, no, odkrywanie tego miejsca w pełnej okazałości. Proszę Państwa, teraz szybki look na taki mój gamerski pokój. Czasem wiem, że siedzę za kamerą, nie pokazuję wam tego na streamach, ale, ale tym razem może nawet sobie zejdziemy i zobaczymy szybkie zwiedzanie mojego, mojego pokoju, nie? O, tutaj mam miejscóweczkę, tutaj se, tutaj se gramy, tam do toalety chodzę. Będę tu jakoś może głęboko wchodził, bo no to jest duży pokój, to jest willa, tak. Szybkie urbexy z perplem. Kurde, tutaj jak, jak w jakimś, nie wiem, w Outlaście, a nawet nie grałem. Chłopie. Dobra, wychodzę. Także M T V Cribs pozdrawiam serdecznie. No i udało się dotrzeć, proszę Państwa, na początek Polski. O, pięknie widać. Jeszcze jakaś tablica tutaj. No i to jest coś, do czego zmierzaliśmy. Najbardziej chyba wysunięty punkt tutaj na tym cypelku, proszę Państwa. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dużo ludzi tutaj ogólnie, ale człowiek się czuje taki Mały trochę w porównaniu do tego właśnie, co tutaj przed nami jest. Morze, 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 pustka. A tam dalej wiadomo, skandynawscy sąsiedzi. Pokazuję wam to. Tutaj jest najbardziej wysunięty punkt, proszę państwa, na tym właśnie cypelku. Byliśmy właśnie z tamtej strony, szliśmy z prawej w lewą stronę. Tu jeszcze po mnie chodzi o jakiś pajączek. Pajączek morski. Ja go tutaj o zostawię. Nie chcę zejść, nie chcę zejść. Dobra, został. Zostawiamy pajączka, idziemy jeszcze chwilę tutaj. Pozwiedzamy, zobaczymy, co tutaj jest. No to wiadomo, morze i, mo-, morze i plaże, ale to, ten widok jest po prostu niesamowity. Ogólnie doszedłem do dosyć fajnych takich refleksji, coś takiego. E, no bo znajdujemy się właśnie na krańcu Polski, można tak rzec, albo na początku Polski, zależy z której strony spojrzeć. Jestem w ogóle przy jakimś takim, nie wiem, przy jakimś bunkrze takim dziwnym. E, nic tu nie ma ciekawego, więc nie będę wam pokazywał, ale chciałem powiedzieć jedno. Tylko sobie e, wyjdziemy stąd, bo tu trzeba głowę schylić, żeby siatkę nie przywalić. E, to był jeden właśnie z moich takich celów. Drugi to jest to, żeby odwiedzić jakąś latarnię morską i podobno gdzieś tutaj jakaś taka jest. E, więc e, no ruszamy w tamtą stronę. Cały czas na Helu, co tutaj się dzieje? Git. Więc e, no zobaczymy, co tam e, po prostu będzie. Ciekaw jestem. No i na pewno nagram, bo to właśnie tak jak mówię, cel dla mnie kolejny na takiej, nie wiem, wyimaginowanej mapie gdzieś tam w mojej głowie. Ale no ciekaw jestem właśnie, bo e, no taka chęć odwiedzenia gdzieś tam we mnie siedzi. Także lecimy, proszę Państwa, bo ja muszę tu uważać, więc widzimy się e, pod latarnią chyba. Jakkolwiek to nie brzmi. W ogóle parę obiektów też militarnych i nawet jakieś tutaj kompleksy muzealne. Tutaj mamy jakieś takie o działo albo nie działo, nie wiem. <laughs> I tutaj jakieś kolejne rzeczy.
Nawet jakaś muzyczka leci z tego głośniczka tutaj blisko akurat. O, tu kolejne bunkry, tego typu rzeczy, proszę Państwa. Nie będę tam wchodził, bo słyszałem, że bardzo dużo ludzi tam jest. Ale tutaj już za tych drzew wyłania nam się ta latarnia, właśnie o której była mowa. Także zmierzamy tam i zobaczymy, jak to e, wygląda w całej okazałości. Udało się dotrzeć, proszę Państwa. Jesteśmy pod latarnią, pod tym punktem, który chciałem, kurczę, bardzo zwiedzić, jakąkolwiek. Ale udało się. Zaraz sobie przejdziemy tutaj dookoła, zobaczymy, jak to się prezentuje. Zmieniam kamerę na do przodu. W ogóle słynny duszek. Jak ktoś Williego Extrema oglądał, to pozdrawiam, to będzie wiedział, o co chodzi. Williego pozdrawiamy. Dobra, e, idziemy z tej strony, obejdziemy sobie. Zobaczcie, jakie to jest, kurczę, masywne, nie? Ale wielki, robi wrażenie. Teraz idziemy od przodu, zobaczymy, jak to się prezentuje. O! No i jest, nawet wejście, zaraz zobaczymy, co tam jest. A sama latarnia, no, duża. Tu mamy jeszcze jakąś tablicę poświęconą Józefowi Piłsudskiemu. A sama latarnia sto pięć metrów tutaj jest, e, jeśli chodzi o te światełko, a chyba wysokość około stu dwudziestu. Pięknie, pięknie. Wchodzimy na górę, jest ciężko bardzo. Na widok jak na razie. O tak. Widać może. Idziemy jeszcze wyżej. Nagram na samej górze. Jest tragedia. Nagrywa? Nagrywa. Muszę powiedzieć, że dla mnie, proszę Państwa, jest to naprawdę pokonanie swoich lęków związanych z lękiem wysokości właśnie. Jest to tak kurczę wysoko, sto pięćdziesiąt metrów ma ta latarnia. Tam za nami morze, lasy. Niesamowite. Ale chyba schodzimy i idziemy dalej. Jak morze, to musi być i rybka. Dorszyk tutaj z serem, suróweczka i jupik, proszę Państwa, jupik. A tutaj wszystko się zgadza. Idę jeść. Pojedzone, proszę Państwa, żegnamy się z Helem. E, super było, naprawdę, cieszę się. Taki kraniec Polski można było zwiedzić, naprawdę dla mnie niesamowite odczucie. Jeszcze wracamy do Gdyni. Jutro powrót do Warszawy, ale jeszcze zanim zakończę tutaj e, te moje wypowiedzenia, to chciałbym wam pokazać, jaki widok jest na koniec tego pięknego pobytu tutaj. Także pokazuję.
Proszę Państwa, ja już w hotelu w Gdyni wróciłem z Helu, zmęczony w sumie. Jutro jest koncepcja taka, żeby wstać o piątej jeszcze i iść zobaczyć wschód słońca w Gdyni, bo około dziesiątej jest odjazd jutro do Warszawy już. Więc taki pomysł powstał, żeby właśnie sobie pojechać jeszcze, znaczy pojechać, pójść zobaczyć sobie e, właśnie ten wschód słońca. Ściszyłem telewizor, wyciszyłem. E, no a dzisiaj aktywny dzień, dzisiaj aktywny dzień, ale fajny. E, dziesięć kilometrów, tak jak e, właśnie mówiłem, zrobione, także dosyć sporo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja tymczasem idę odpocząć, bo już dzisiaj takie zmęczenie, że nawet człowiek już nie myśli za bardzo, co ma mówić. Także chyba do jutra. Mam nadzieję, że coś rano uda się nagrać, a jak nie, to jakieś podsumowanie wam nagram, ale to chyba już w Warszawie. Także no, zobaczymy, co tam będzie. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie to powiedziałem, ale jest, kurczę, zmęczenie niesamowite już. Ale takie pozytywne. Także co, dobranoc, do usłyszenia. Dzień dobry, proszę Państwa. Albo można by rzec w sumie dobranoc. Nie wiem. Jest godzina piąta. Łapie na mnie fokus. Czekajcie, o. Jest godzina piąta, coś, piąta trzydzieści. Idziemy na wschód słońca, proszę Państwa. Nad morze. Ostatnie takie pożegnanie. Koło dziesiątej jest pociąg, ale idziemy zobaczyć, jak będzie wyglądał właśnie wschód. Zobaczymy, co to będzie. Widzimy się nad morzem. Kawuśka jest, rogaliki są. Także przygotowani. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Do zobaczenia. Trzeba przyznać, że na zdjęciach naprawdę się to świetnie prezentuje. Ale nie tylko, bo jest to widok naprawdę niesamowity. Może trochę tutaj jest rozjaśnione, chociaż nie, w tym momencie powinniście widzieć to no, w takiej okazałości naprawdę niesamowitej. Także ten wschód słońca wydaje mi się, że będzie naprawdę piękny. Także widzimy się za chwilkę, jak może już słońce się pokaże. Można by się zastanawiać, czy warto wstawać o takiej godzinie tylko dla wschodu słońca. A ja wam powiem, że chyba warto. Zresztą zobaczcie to.
W ogóle jest taka cisza i spokój. Ludzie tutaj idą. Na tle tego statku to wygląda naprawdę też niesamowicie. Jak się uda, to jakieś zdjęcie tutaj podrzucę. No i zaraz, zaraz wschód. Czekamy. Dotarliśmy na plażę, proszę Państwa. To jest coś niesamowitego. Zobaczcie. To po prostu piękny widok. Będziemy jeszcze robić zdjęcia. Umieszczę coś tutaj na pewno. Ale do takich chwil to naprawdę warto żyć. Niesamowite. Ostatnie tutaj chwile nad morzem. Zawijamy się zaraz, trzeba ogarnąć troszkę w hotelu i, i się szykować na pociąg, ale nie jest to pożegnanie. Nie mówię żegnaj, mówię do widzenia przede wszystkim. Ostatni look, jak to wygląda jeszcze w porcie tutaj i lecimy. Jeszcze szybkim słowem chciałbym podziękować za tę piękną podróż, chociaż gadanie do kamery to trochę co innego niż gadanie na streamie, no to jednak trochę się to różni, ale mam nadzieję, że jakoś to fajnie wyszło i, i no, chyba nie będę jakiegoś takiego podsumowania robił już w Warszawie, bo, bo po co. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie, zapraszam do socjali na dole, no i widzimy się w kolejnym vlogu, w kolejnych, na kolejnych transmisjach. Dziękuję za tą przygodę również wam, bo tutaj też ze mną byliście i cieszę się, że mogłem dla was coś takiego stworzyć. Także szybki look jeszcze na słoneczko za mną. I do zobaczenia, moi drodzy. Do usłyszenia. Mam nadzieję, że ten vlog wyszedł fajnie. Trzymajcie się. Pa, pa.